Choć tryb fabularny oraz multiplayer w Black Ops Cold War opracowały inne zespoły niż studia odpowiedzialne za Modern Warfare, trudno uniknąć porównań. Call of Duty z 2019 roku wraz z trybem Warzone wyniosły serię na tak wysoki poziom, że tegoroczna odsłona miała zbyt wysoko postawioną poprzeczkę i mierzy się z cieniem starszego brata. Kampania Cold War zawiera wszystko, co dobrze już znamy, ale proponuje też kilka niespodzianek. Przede wszystkim zaskakuje dużą rolą misji polegających na skradaniu czy działaniu bez broni w roli podwójnego agenta na wrogim terenie. Te zadania są zdecydowanie najciekawsze i wyróżniają się na tle sekcji strzelankowych. Wiemy już bowiem, czego oczekiwać od takich momentów. Tak, są wybuchy i sceny ze szturmowaniem pomieszczenia w zwolnionym tempie. Na początku przygody tworzymy własną postać, choć nie decydujemy o wyglądzie, a jedynie danych personalnych, przeszłości oraz umiejętnościach. Bell, bo taki pseudonim ma postać gracza, dołącza do utworzonej w środku zimnej wojny grupy agentów CIA, której zadaniem jest zapobiegnięcie światowemu konfliktowi nuklearnemu poprzez odkrycie tożsamości niejakiego Perseusa. To sowiecki szpieg, który za wszelką cenę chce przechylić szalę zwycięstwa na stronę Związku Radzieckiego. Pomiędzy misjami trafiamy do głównej bazy operacyjnej, w której możemy porozmawiać ze wspólnikami, decydując się na konkretne kwestie dialogowe. Ten aspekt występuje też zresztą w trakcie klasycznych zadań i prezentuje się nieźle, choć należy zaznaczyć, że protagonista jest niemy. Kryjówka zaskakuje jednak przede wszystkim zagadkami polegającymi na przeglądaniu dowodów czy deszyfrowaniu kodów. W grze możemy brać udział w specjalnych, dość krótkich misjach pobocznych, ale żeby zagwarantować ich pozytywny przebieg, należy przejrzeć zebrane dokumenty lub przedmioty, na przykład w celu ustalenia tożsamości osoby, którą chcemy dopaść. Bez kartki i długopisu się nie obejdzie, bo deszyfrowanie jest wieloetapowe i wymaga najpierw zrozumienia sposobu kodowania wiadomości, a następnie rozwiązania go. Ten eksperyment w Cold War bez wątpienia się udał, bo rozwiązanie łamigłówek sprawia nie lada satysfakcję i pozwala poczuć się jak prawdziwy agent działający podczas zimnej wojny. Klimat to zresztą najmocniejszy plus nowego Black Ops. Moda i muzyka z lat 80., skórzane kurtki, przyciemniane okulary pilotki, terminale komputerowe, a nawet automaty z grami arcade. Tego wszystkiego jest pod dostatkiem. Na pierwszy plan wysuwa się też wspomniane wcześniej poczucie wcielania się w agenta, spotęgowane korzystaniem ze szpiegowskiego sprzętu. Urządzenie do podsłuchu w paczce po papierosach? Czemu nie?
O ile o standardowych sekwencjach strzelankowych zapomnimy po krótkim czasie, o tyle misje mocno nawiązujące do głównego tematu gry mogą zostać w pamięci nieco dłużej. Mowa tu szczególnie o zadaniu, w którym jako amerykańska wtyka należało wpuścić członków CIA do głównej siedziby KGB, co od agenta pod przykrywką wymagało podjęcia się co najmniej kilku podejrzanych czynności, choć bez oddania nawet jednego strzału. Przechodząc już powoli do multiplayera, warto jeszcze wspomnieć, że przed ujrzeniem napisów końcowych gracze zobaczą jeden z trzech finałów, zależny od podjętych w trakcie fabuły decyzji. W przypadku klasycznej rozgrywki wieloosobowej Cold War zawodzi najbardziej i jest zwyczajnie krokiem wstecz w stosunku do Modern Warfare czy Warzone. Korzystanie z broni przywodzi na myśl trzymanie plastikowych atrap, a karabinom czy pistoletom maszynowym brakuje mocy i odpowiedniego udźwiękowienia. Zrezygnowano też z opierania się o osłony. Do tego wyraźnie mniej imponujący silnik graficzny, a także paski życia nad głowami czyniące grę bardziej arcade'ową. Wszystkie te cechy sprawiają, że multiplayer jest dość płytki i nie sprawia wrażenia wydanego w 2020 roku. Oprócz wachlarza standardowych dla serii trybów wieloosobowych, Cold War proponuje kilka nowych: Eskorta VIP-a, Brudna bomba i Połączone siły. Najlepiej wypada ten pierwszy, ma proste zasady i zapewnia szybką rozgrywkę. W jednej z dwóch drużyn zostaje wylosowany VIP. Jego zadaniem jest dotarcie do jednego z dwóch punktów ewakuacji na mapie, natomiast obowiązkiem kolegów z drużyny jest osłanianie go. Celem zespołu przeciwnego jest oczywiście eliminacja VIP-a. Brudna bomba przypomina trochę Battle Royale w pomniejszonej skali i z nielimitowanym odradzaniem się. Z początku pomysł wydaje się niezły, ale w praniu jest już przekombinowany. Kilkuosobowe drużyny walczą o zdobycie uranu, który następnie trzeba deponować w przeznaczonych do tego miejscach, by przygotować więcej bomb niż przeciwnicy. Połączone siły są natomiast trybem przypominającym trochę serię Battlefield. Walczymy tu w dość sporych lokacjach, próbując przejąć punkty na mapie, przy czym w transporcie i walce pomagają różne pojazdy. Zwiększony dystans walki zupełnie nie współgra jednak z tak dużą wytrzymałością postaci. Przeciwnicy często po prostu uciekają od ostrzału za osłonę, zanim zadamy śmiertelne obrażenia, nawet jeśli celujemy w głowę. Osoby, które zamierzają na dłużej zostać przy Cold War, powinny natomiast zwrócić uwagę na tryb zombie, w którym poza obecnością tylko jednej mapy na premierę właściwie trudno doszukać się większych minusów. Rdzeń rozgrywki pozostaje nienaruszony, natomiast tempo jest wyważone w przemyślany sposób, do tego stopnia, że nie nudzimy się nawet przez sekundę. To prawdziwa przyjemność, szczególnie w porównaniu ze standardowym multiplayerem.
Mimo lekkiego, a nawet nieco humorystycznego tonu rozgrywki, w trybie zombie nieraz można poczuć się jak bohater horroru ze względu na fragmenty mapy skąpane w całkowitej ciemności. W pomieszczeniach, do których nie dociera światło, bohaterowie automatycznie zapalają latarki w broniach, ale pole widzenia i tak jest mocno ograniczone. Zombie nacierają, a adrenalina rośnie. Słowem, jest klimat. Właśnie dzięki temu, a także imponującemu rozbudowaniu przypominającej miejscami labirynt mapy, tryb zombie nie znudzi się szybko, a w przyszłości ma szansę stać się czymś jeszcze bardziej imponującym. Fanów serii zainteresuje też fakt, że teraz ocaleńcy nie muszą zawsze kończyć rozgrywki jako pokarm dla zombie. Najwcześniej po 10. fali, a następnie co 5 kolejnych, mogą zażądać ewakuacji, dzięki czemu wrócą do bazy cali i zdrowi. Cold War zachęca kampanią fabularną oraz dobrym trybem zombie, ale multiplayerowi brakuje wyraźnej tożsamości. Po znakomitym Modern Warfare z ubiegłego roku, po nowej odsłonie oczekiwaliśmy na pewno więcej, ale to wciąż dobre Call of Duty.
Umarliby, gdyby postawili tu jakieś znaki drogowe?